Mamy nowy rok, więc dzisiaj opowiem Wam o 6 nawykach, które z 2024 zabieram do 2025.
Sprawdźmy, jak mi poszło.
Pierwsza rzecz to będą regularne randki.
Tutaj było na początku dosyć spoko, potem zaczęła się przeprowadzka, wykończeniówka <laughs> i tu było znacznie gorzej, ale jak na sytuację, to myślę, że było całkiem spoko. I jednak pilnowaliśmy tych randek i też sporo rozmawialiśmy o tym, co tak naprawdę dla nas jest fajną randką, a co się w ogóle nie sprawdza. I też mamy tutaj parę wniosków, więc ogólnie daję sobie takie 6, 7 na 10.
Kolejna rzecz to elastyczność sportowa.
Tutaj poszło mi mega spoko, praktycznie zero wywierania na siebie presji, ciśnięcia się. Totalnie skupiałam się na tym, co mogę robić i co mam ochotę robić.
Słodycz dziennie.
<laughs> Tutaj poszło mi najlepiej. Czasem był jeden słodycz dziennie, czasem nawet więcej. Chociaż pod koniec roku zaczęły mi się też zdarzać takie dni, że po prostu nie miałam ochoty na żadnego słodycza, to wtedy nie jadłam, ale no widzę, że tutaj to dużo mi dało takiej swobody i w ogóle oswojenia tematu słodyczy.
Następnie zabawa z psami.
Tutaj chyba najgorzej z tych wszystkich no bo jednak budowa, wykończeniówka i skupialiśmy się na spokojnych spacerach, ale na zabawę nie zawsze była ochota, siła i tak, no nie wiem, myślę, że to sobie przepiszę na następny rok też.
Różne formy relaksu.
Z relaksem, no to też. Początek roku super, potem gorzej, bo budowa, wykończeniówka, ale myślę, że w tym wszystkim robiłam co mogłam. W sumie ta kąpiel wieczorem i spacery z psami zawsze były, więc było okej, takie 6 na 10.
Ostatnia rzecz to nitkowanie zębów.
Ej, dobra, to jednak jest mój najlepszy nawyk. Ja się tak uparłam na to, że będę nitkować zęby, że robiłam to codziennie przynajmniej raz, ani jednego dnia w tym roku nie odpuściłam. I teraz, jak w końcu poszłam do dentysty, to zamiast siedzieć dwie wizyty po godzinę higienizacji, to miałam 20 minut higienizacji. Moja higienistka powiedziała mi, że super robota, prawie zero kamienia, a ja się w zeszłym roku tak wkurzyłam, że pół życia spędziłam u dentysty, że no, wyszło mi to. To jest 10 na 10.